Skończyło się bezkarne wyrzucanie śmieci w lasach, kradzież drewna czy wjazdy kładami na teren lasu. Nadleśnictwo Rudy Raciborskie zamontowało w newralgicznych miejscach fotopułapki. Uwieczniony na zdjęciu człowiek nie tylko dostaje mandat, ale musi jeszcze naprawić szkody. Z drugiej strony leśny monitoring pozwala nam na obserwację zwierząt. Najciekawsze filmy nadleśnictwo zamieszcza na swoim kanale YouTube. Zwierzęta, o ile w ogóle uda nam się je dostrzec podczas spaceru w lesie, uciekają i nie pozwalają na dłuższą obserwację. Dzięki ukrytym kamerom umieszczonym w naszych lasach możemy z bardzo bliska zobaczyć naturalne zachowania zwierząt leśnych, ale kamery pozwalają też strzec bogactwa lasu przed jego naruszeniem.
Mamy dwudziesty pierwszy wiek, więc leśnicy również, również korzystają z pewnego rodzaju wynalazków. Jednym z takich wynalazków są urządzenia do monitorowania obszarów leśnych. Tych urządzeń mamy kilka. Oczywiście nie mogę zdradzić, sam zresztą nie wiem, gdzie one są aktualnie, bo to są urządzenia mobilne, a ich celem jest po prostu zapobieganie różnego rodzaju szkodnictwu leśnemu, nie tylko na, teren, na terenach chronionych, przyrodniczo chronionych, ale również i obszarach, gdzie prowadzi się normalną gospodarkę leśną. One no, stanowią takie narzędzie do prewencji przed kradzieżami drewna. Często monitoringiem obejmowane są dzikie wysypiska śmieci.
Dzięki kamerom udało się już niejednokrotnie przyłapać na gorącym uczynku sprawców wykroczeń i przestępstw, do jakich dochodzi na obszarze terenów leśnych. W takich przypadkach osoby działające na niekorzyść nadleśnictwa mogą spodziewać się kary.
O wysokości kary decyduje sąd. Ja mogę tylko powiedzieć, że no, przy małych ilościach jest to traktowane jako wykroczenie. Jeżeli wartość skradzionego drewna przekroczy odpowiednią kwotę, no to wtedy mówimy już o przestępstwie i kara może być bardziej surowa.
Mimo wszystko leśnicy nie chcą, by obecność kamer zniechęciła ludzi do korzystania z piękna lasów.
Nie ma się co obawiać kamer, bo one są montowane rzeczywiście tylko w tych miejscach, gdzie rodzi się uzasadnione podejrzenie czy uzasadnione obawy, że może dojść do tak zwanego szkodnictwa leśnego, a więc monitorowane często są składy drewna wewnątrz lasu, tak jak powiedziałem, wysypiska śmieci, ewentualnie jakieś cenne przyrodniczo fragmenty lasu. Natomiast las jest ogólnie dostępny i na obszarze osiemnastu tysięcy hektarów naprawdę nie jesteśmy w stanie całego lasu monitorować, także można po tym lesie swobodnie, swobodnie spacerować.
W Nadleśnictwie Rudy Raciborskie zaśmiecanie lasów to główny obok kradzieży drewna problem. Walka z nim trwa od lat, ale za sprawą zainstalowanych kamer zaczyna przynosić skutki. Nadleśnictwo Rudy Raciborskie ma w planach odbudowę lasu po pożarze w dwa tysiące trzynastym roku. Nadleśnictwo zamierza odtworzyć las w tym miejscu poprzez posadzenie stu tysięcy młodych sadzonek drzew iglastych.
We wspomnianym pożarze, do którego doszło dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, spłonęła olbrzymia ilość sześćdziesięciu tysięcy drzew. Teraz trwają prace zmierzające do odtworzenia drzewostanu.
Pieniądze na odbudowę pożarzyska pochodzą ze środków Lasów Państwowych. My jako tutaj zarządzający tym terenem staramy się o odszkodowanie od właściciela linii kolejowej. Sadzonki będą tutaj głównie sosnowe i domieszka będzie świerka. Taki skład gatunkowy jest podyktowany warunkami siedliskowymi. Są tutaj gleby dosyć ubogie i na takiej glebie po prostu nie urosną gatunki wymagające jak dęby, buki czy jesiony.
Żeby młody las rozwijał się prawidłowo i we właściwym tempie, teren musi zostać podzielony na części i ogrodzony.
Na początku można odnieść wrażenie, że, że ten płot tutaj jakoś nie pasuje do, do tego lasu, ale niestety z uwagi na bardzo duży stan liczebny jeleni w lesie zmuszeni jesteśmy w pierwszym okresie rozwoju lasu, przez pierwsze pięć siedem lat, do ochrony młodych drzewek. I najlepszym sposobem ochrony jest właśnie ogrodzenie powierzchni, ale mogę zagwarantować w tym miejscu, że za siedem osiem lat te płoty znikną i las już będzie dostępny dla turystów, dla zbieraczów, zbieraczy grzybów.
Małe sadzonki po posadzeniu będą się znajdowały pod stałą obserwacją leśników. Wokół nich regularnie będzie się wykaszać chwasty, a po kilku latach, kiedy drzewa osiągną odpowiedni wzrost, zostaną przeprowadzone zabiegi pielęgnacyjne i trzebieże drzewostanu, które zagwarantują drzewom dalszy prawidłowy rozwój. Warto wiedzieć, że iglaki pochodzące z cięć pielęgnacyjnych w okresie przedświątecznym trafiają na sprzedaż.
Prędzej czy później właśnie w ramach tych cięć zostałyby one usunięte z lasu, a my po prostu wykorzystujemy okazję, wykorzystujemy okres Świąt Bożego Narodzenia na to, aby stały się one drzewkami świątecznymi.
Co istotne, każdego roku na terenie Nadleśnictwa Rudy Raciborskie oprócz regularnej wycinki pielęgnacyjnej prowadzone są nasadzenia. Ich liczba sięga miliona.
Gmina Krzyżanowice znalazła się na liście zwycięzców konkursu na realizację kampanii informacyjno-edukacyjnych dotyczących gospodarki odpadami na terenie gmin, organizowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Zobaczmy, na co gmina postanowiła przeznaczyć nagrodę. Krzyżanowice znalazły się pośród dziewiętnastu innych nagrodzonych gmin. Na zaplanowane przez siebie działania gmina otrzymała dotację w wysokości piętnastu tysięcy złotych.
Zakupiliśmy zgniatarki do odpadów. Będziemy na warsztatach pokazywać dzieciom w przedszkolu, dzieciom w szkołach, jak posługiwać się tymi zgniatarkami w celu właśnie ograniczenia objętości śmieci, żeby po prostu w tych workach na plastiki mieściło się tego dużo więcej, żeby mniej miejsca zajmowały te worki w piwnicach, no i żeby też no, być eko, czyli po prostu ograniczyć um, koszty potem funkcjonowania samego systemu, bo wiadomą rzeczą jest, że mając um, zmniejszoną objętość tych śmieci, no też odpowiednio y, przeliczy się to na koszty potem y, transportu tych odpadów.
Oprócz tego gmina wyda plakaty i ulotki informacyjne, których zadaniem będzie podpowiadać mieszkańcom, w jaki sposób prawidłowo segregować śmieci.
Wiemy, że ten stopień segregacji i to zaangażowanie ludzi w segregowanie jest z roku na rok lepsze, większe, bardziej, taki, bardziej mieszkańcy są świadomi tego, że to jest bardzo istotne i starają się. Ze swojej strony chcemy, żeby po prostu tę tendencję podtrzymywać, żeby jak najlepiej segregować, jak najlepiej ten system u nas funkcjonował.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w ramach ogłoszonego przez siebie konkursu przekazał gminom biorącym w nim udział łącznie ponad dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Owoce i warzywa w szkole to nazwa rządowego programu, jaki realizuje między innymi Szkoła Podstawowa numer trzynaście w Raciborzu. Dziś sześciolatki z pierwszych klas wystąpiły w przedstawieniu o Jasiu, Małgosi i chatce zbudowanej ze zdrowej żywności. Szkoła od wielu lat korzysta z programów, które wspierają kształtowanie zdrowych nawyków, jeśli chodzi o odżywianie.
Bierzemy udział w tej akcji. W związku z tym uczniowie klas jeden trzy objęci są tym programem Owoce i warzywa w szkole, a mleko w szkole uczniowie klas od jeden do sześciu.
Całe przedsięwzięcie koordynuje Agencja Rynku Rolnego w Katowicach.
Z nimi podpisujemy umowę i w stosunku do nich też mamy zobowiązania, żeby przeprowadzać w szkole akcje takie profilaktyczne na temat zdrowego żywienia i wykorzystania właśnie w życiu codziennym w diecie dzieci owoców i warzyw.
Nad przygotowaniem spektaklu czuwały nauczycielki maluchów.
Dzisiaj w szkole promujemy zdrową żywność i klasy pierwsze, klasy sześciolatków, mamy dwie klasy sześciolatków, przygotowałyśmy z tej okazji przedstawienie Zdrowo jem, więcej wiem.
E, po co takie przedstawienie?
Przedstawienie jest po to, aby dzieciom uświadomić, że nie słodycze, że nie wizyty w McDonaldzie, ale owoce, warzywa to jest to, co powinniśmy jeść, aby być zdrowym.
Dzieci uczestniczą również w lekcjach o zdrowym odżywianiu. W ich ramach przygotowywały soki, kanapki i sałatki. A efekty, jak mówią nauczycielki, są pozytywne, bo część dzieci, mając do wyboru sok z marchwi i napój gazowany, racjonalnie sięga po ten pierwszy. W zdrowym ciele zdrowy duch. Wiedzą to w Pietrowicach Wielkich i dlatego po raz kolejny przygotowali dziesięciokilometrowy ekokros, w którym w sobotę wzięli udział miłośnicy biegania z najróżniejszych zakątków Polski.
Na starcie zjawiło się ponad dwieście osób, tak nastolatków jak i seniorów, co niezwykle ucieszyło organizatorów.
Po świętach czas się poruszać. Myślę, najlepszym rozwiązaniem na styczniowe właśnie soboty jest trochę pobiegać. Cieszy nas, że tyle ludzi przyjeżdża, tyle ludzi chce pobiegać, poruszać się, a przy okazji myślę zwiedzić nasze przepiękne tereny e, przestrzenne, gdzie może przyroda zimowa, ale przestrzeń piękna, ładna i myślę, że piękno naszego terenu można biegając także zobaczyć. Tak jak mówię, kolejny raz już EcoCross. Pogoda dzisiaj może nie śniegowa, ale, ale nie mroźna, trochę jesienna, ale myślę nie przestrasza tylu e, sympatyków biegania, żeby przyjść, pobiegać się, poruszać i się spotkać, bo myślę, że grupa, która się spotyka na różnych lokalnych biegach, coraz więcej ich jest i dobrze jest okazja się spotkać i scalać grupę.
Nad organizacją i koordynacją imprezy czuwał pan Robert, który na co dzień jest nauczycielem w szkole w Pietrowicach.
Frekwencja biegu co roku rośnie. Na, na tą chwilę słyszałem w biurze zawodów jest sto osiemdziesiąt uczestników. Później w wynikach zobaczycie Państwo, ile dokładnie wystartowało. Trwa rozgrzewka, zostaje jedenaście minut do startu, więc jeszcze ostatnie przygotowania, ostatnie sprawy i za chwilę startujemy.
A co kryje się pod nazwą EcoCross?
Pierwsze wydanie było typowym crossem po lesie, trasa miała osiem kilometrów i nazwa została Cross po ziemi pietrowickiej Eko. Doszedł tytularny sponsor tego biegu Eko Okna.
Wśród uczestników znaleźli się przedstawiciele Stowarzyszenia Kulturalno-Sportowego Gryf z Kietrza, którzy na starcie EcoCrossu stanęli po raz drugi, a pietrowicki bieg potraktowali jako przygotowanie przed półmaratonem w Żywcu.
Ja praktycznie od nowego roku od zera startuję, no i powolutku, powolutku wdrażamy się w plany treningowe i zaczynamy biegać.
Jak wyglądały przygotowania kolegi do tego biegu?
Przygotowania tak jak cały rok. Biegamy trzy cztery razy w tygodniu i nic innego. Bardzo przyjemnie spędza się czas i wbrew pozorom yy, nie samemu, ale jeździmy na biegi z całą rodzinką. Ja sobie biegam, moja yy, kobieta z dzieckiem sobie odpoczywa, więc jest całkiem przyjemnie.
Ja postaram się przebiegnąć te dziesięć kilometrów no, w takim czasie około czterdziestu pięciu minut, czyli taki dla mnie na początek roku bardzo, bardzo dobry.
Najlepsi dostali nagrody, ale jak podkreślali organizatorzy, zwycięzcami są wszyscy.
dziesięć kilometrów, myślę, że to jest małe wyzwanie, ale istotne, żeby kolejny etap biegania yy, jakby przeskoczyć i przejść kolejne kilometry, czyli dystans czterdzieści więcej.
Mimo niesprzyjającej pogody, zimnego wiatru, mżawki i roztopów biegacze wystartowali i dzielnie przebyli cały dystans, a otuchy dodawali im kibice.
Kolejny ekokros, który szerzy sportowego ducha wśród mieszkańców nie tylko Raciborszczyzny, ale całej Polski, a także pozwala zaznajomić się ze specyfiką i urokiem ziemi pietrowickiej dopiero za rok. Organizatorzy liczą na to, że w dwa tysiące szesnastym na starcie zjawi się tutaj jeszcze więcej zapalonych biegaczy. Rozwijanie świadomości ekologicznej, wykorzystanie surowców wtórnych, budowanie instrumentów z materiałów pochodzących z recyklingu i budowa mechanizmu Goldberga. To wszystko wydarzyło się w Raciborskim Centrum Kultury podczas zajęć z animatorami z impresariatu artystycznego Ple Art. Dzieci musiały wykazać się wiedzą dotyczącą segregacji śmieci oraz tego, jak idee ekologicznego życia realizują w swoim mieście, w swoim środowisku.
Chodzi nam o to, aby dzieciaki mm, uświadamiać, aby pokazywać im, e, jak istotne jest środowisko, ochrona tego środowiska i jakie mamy narzędzia, aby móc dobrze i, i sen, dobrze, sensownie i użytkowo przetwarzać śmieci.
Znajdujemy się na placu budowy. Powstaje tutaj maszyna Goldberga, ekologiczna maszyna Goldberga, dlatego ponieważ wykorzystujemy surowce wtórne jako materiał, jako budulec do tej maszyny. Będą to takie stanowiska połączone ze sobą na zasadzie reakcji łańcuchowej. W momencie, kiedy uruchomimy pierwsze stanowisko, ono uruchomi kolejne, aż do finałowego, gdzie odsłonimy hasło, które jest jakby przesłaniem dzisiejszych zajęć. Dzieciaki wcześniej miały taką prelekcję, prezentację dotyczącą segregacji śmieci, systemu segregacji śmieci w Raciborzu. Odpowiadały na pytania, widać, że już są zorientowane, są po dwóch dniach warsztatów, takich kreatywnych warsztatów. Dzisiaj też stawiamy nacisk na kreatywność, na pracę w grupie.
W budowę młodzi inżynierowie włączyli się z dużym zaangażowaniem.
Nazywam się Michał i y, dzisiaj tutaj robię maszynę y, ekologiczną y, z, z panem i z, y, z Łukaszem i pracujemy my, y, i robimy maszynę współpracą, y, czyli y, maszynę Goldberga, y, tak, y, że współpracujemy, żeby coś tutaj zdziałać.
Ekipa zdziałała wspólnie całkiem sporo, bo powstały na ośmiu stanowiskach mechanizm zadziałał niemalże perfekcyjnie, a szczegółową relację z tego, jak powstawała maszyna i jaki był efekt końcowy, zobaczycie Państwo w lutowym wydaniu programu Działaj ekologicznie i żyj zdrowo.